Witajcie serdecznie. Ten noworoczny odcinek jest zupełnie nietypowy, ale pomyślałem, że zaryzykuję. Chciałem Was dzisiaj zapytać, które polskie motoryzacyjne kanały YouTube podobają się Wam najbardziej. Piszcie proszę w komentarzach, a ja, nie przedłużając, biorę się już za prezentację tych kanałów, które oglądam regularnie albo okazjonalnie. Kolejność, może poza pierwszą propozycją, zupełnie przypadkowa. Povagowani. Trzymam kciuki za Roberta. Nie znam go, ale dość często oglądam jego filmy i mam nadzieję, że będziemy mogli wszyscy oglądać nowe, kolejne. Myślę, że każdy może go jakoś wspomóc. Wystarczy poklikać teraz w jego filmy i nie przewijać reklam. Eco Driver. Według mnie prowadzący to bardzo obiecujący twórca motoryzacyjny młodszego pokolenia. Jest trochę luzu, jest sporo merytoryki, są także jego własne pomysły na testy, jak na przykład test wykrywania pieszego. Motodziennik. Jacek Balkan zazwyczaj jest bardzo zaangażowany w to, co robi i ma uczulenie na fajans. Przewidział przyszłość Arinery, odczuwał dziwny niepokój na widok Izery, ma na swoim koncie także kilka grubszych tematów, które mimo kontrowersyjnego wydźwięku zjednały mu sporo fanów. Można się z nim zgadzać albo nie, ale prawie każdy odcinek jest co najmniej ciekawy. Petrolhead number one. Petrolhead podniósł Kołbaskowo do rangi samochodowej stolicy świata, gdzie wszystko, co w motoryzacji najlepsze, ma swój początek. Trzymajmy kciuki, aby Zielony Ład nie wprowadził ograniczeń prędkości na niemieckich autostradach. Autowizja. Ten kanał cenię za konwencję i merytoryczny przekaz. Uważam, że prezentacja aut według jednego szablonu jest wartościowa. Dzięki temu możemy porównywać samochody z poszczególnych odcinków. Jest szybko, treściwie i merytorycznie. Wahacz T V. Czasem wpadam na ten kanał. Niezbyt często, ale jednak wpisuję go na swoją listę. Pertyn Ględzi. Pertyn ględzi, a ja powiem krótko. Dla mnie to mistrz w kategorii motoryzacyjny performance. Marek Drives. Marek zwrócił moją uwagę dość dawno, bo miał w swoim czasie chyba najwyższej jakości warsztat filmowy, atrakcyjne ujęcia, drony, kadry z jazdy. To mi się podobało. Teraz oglądam go rzadziej, ale jak ma jakiś ciekawy samochód, to nie pomijam. Caroseria. Naprawdę wesoły kanał motoryzacyjny. Nie wiem jak wy, ale ja się przy tym dobrze bawię. Pozdrowienia dla Uruska. Auto Made in China. Gdyby ktoś szukał nowego kandydata do prowadzenia telewizji śniadaniowej, to ja zgłaszam Jurka Szalka. Nie każdy trawi te jego suchary motoryzacyjne, ale dla mnie są spoko. Lubię po prostu oglądać kolejne odcinki, niezależnie jakie samochody się na nich pojawiają. Auto Moto Vlog. Prowadzący sprzedawał kiedyś samochody i zwraca uwagę na te rzeczy, które są czasem bardzo ważne dla kupujących. Moto Prawda. Grzebanie w aktualnościach z zakresu przepisów, podatków i tym podobnych nie jest ani łatwe, ani przyjemne. Świetnie, że jest ktoś, kto to potrafi przemielić i podać na tacy raz w tygodniu. Pewnie wyrażę tutaj nie tylko swoją opinię. Paweł, świetną robotę robisz. Motodoradca Waldek Florkowski. Prawie pięćset tysięcy subskrypcji doskonale podsumowuje jego dotychczasową pracę. A tak ten kanał wyglądał dziesięć lat temu.
Oto Moto News. Gdzie jest Domagała? Ja się pytam, gdzie jest Domagała? Każdy, kto wchodzi na ten kanał, wie, o czym mówię. Żartowałem. Pozdrawiam całą ekipę prowadzących. Moto Bieda. Sporo wiedzy, fajne auta, dobre podejście. Wiele rzeczy nazywa po imieniu. Na początku przeszkadzały mi te wulgaryzmy. Moim zdaniem były sztuczne, bo chyba w rzeczywistości Moto Bieda jest osobą kulturalną. Wyjazd do Stanów i obcowanie z Piotrem Jaskiernią, który prowadzi kanał Campervanem przez Amerykę, wyszedł mu chyba na dobre. Złomnik. Znam go osobiście. To bardzo inteligentny człowiek, posiada unikalną wręcz encyklopedyczną wiedzę z zakresu historii motoryzacji, znajomości marek i modeli. Gdyby była motoryzacyjna wersja Milionerów albo Wielkiej Gry w kategorii samochodowe marki świata, myślę, że on by to wygrał nawet bez przygotowania. Jan Garbacz. Każdy klasyk budzi moje zainteresowanie, więc nie mogę pomijać tych na kanale Janka Garbacza. Autodyżur by E K G. Bardzo poukładany kanał o diagnostyce. Myślę, że nie tylko ja się wiele z tego kanału dowiedziałem. Automatyczni. Trudne i czasami nudne, ale bardzo ważne tematy. Obowiązkowa pozycja dla wszystkich, którzy są zainteresowani automatycznymi przekładniami albo przymierzają się do kupna samochodu z automatem. Garaż Poland. Rewelacyjne miniaturki, konkretne warsztatowe tematy. Ten kanał to takie coś w stylu tych telewizyjnych kablówkowych serii typu amerykański Chopper czy coś w tym rodzaju. Świetnie się ogląda. Romiren, warsztatowe historie, autoserwis dworaczek, poradnik mechaniora. Zastanawianie się, który z tych kanałów jest lepszy, jest bez sensu. Oglądam wszystkie, w zależności od tego, na którym z kanałów pojawia się jakiś ciekawy warsztatowy temat. Profesor Chris. Jako pierwszy wymienił olej w tłumiku. Chyba każdy zna profesora Chrisa. Myślę, że mógłby z powodzeniem zagrać w jakimś filmie, może nawet coś w tym stylu. Miłośnicy czterech kółek. To już prawdziwy dinozaur w kategorii motoryzacyjny polski YouTube. Kanał ewoluował, czasem było dobrze, czasem źle, ale grunt, że Michowi wciąż jeszcze się chce i jak ma dobry dzień, to potrafi zrobić dobry odcinek. Terenwizja. To, ile goście wkładają czasu, pracy i pieniędzy w każdy odcinek, budzi szacunek. Myślę, że jakikolwiek dodatkowy komentarz jest tutaj zbędny. Fotomoto Blog. To nie jest kanał o samochodach, tylko o jednośladach. Ale tematyka warsztatowa wciąga. Potrafię obejrzeć do końca nawet najdłuższe odcinki. Na tym kanale poznawałem chińską motoryzację. Kamil rozbiera głównie chińskie skutery i motocykle. S T R testy i prawdziwe samochody. To oczywiście dwa odrębne kanały, ale łączy je to, że czasem na nie wpadam, ponieważ prowadzący zaglądają pod maskę i generalnie wiedzą, co się pod tą maską znajduje. A to w dzisiejszych czasach nie jest już takie oczywiste. Autovloger. Ja na tym kanale śledziłem serię z B M W E czterdzieści sześć, teraz jest nowa seria z B M W F dziesięć. Fix and Drive. To taki trochę kalejdoskop tematyczny. Zaglądam tam zawsze, kiedy pojawia się coś ciekawego o samochodach. Marcin Łobodziński. Prowadzący pisze na łamach Autokultu, a na swój kanał wrzuca czasem jakieś ciekawe rzeczy. Najbardziej podobają mi się materiały techniczne oraz te związane z offroadem i podróżami. R dwa D.
Bardzo trudno jest prowadzić interesujący kanał o olejach, ale jak widać można. To zgodnie z nazwą Laboratorium Olejowe. Sam oglądam i Was także zachęcam. Na koniec jeszcze dwa kanały. Chodź się karnąć i Duster na Gigancie. Chyba każdy posiadacz Daci je już zna, ale skoro sam tam czasem zaglądam, to o nich wspominam. A, byłbym zapomniał, Zachar Off, Adam Kornacki i Patryk Mikiciuk. Wspominam o nich łącznie, ponieważ ich twórcy to już takie legendy i myślę, że cała ta trójka zrobiła już swoje. Odnieśli sukces medialny i finansowy, czego dowodem jest to, że znamy ich nie tylko z YouTube czy telewizji, ale także z reklam. Piszcie proszę w komentarzach, które z polskich motoryzacyjnych kanałów YouTube podobają się Wam najbardziej, a może są też takie, których tutaj nie wymieniłem. Noworocznie pozdrawiam wszystkich widzów i twórców YouTube. Pozdro, cześć i do następnego.